dwieście trzydzieści dwa lata temu uchwalono konstytucję w naszym kraju, pierwszą w Europie i drugą na świecie. Rzeczywiście byliśmy jednym z niewielu narodów, który spisał tak ważny dokument stanowiący o ustroju państwa. Chociaż konstytucja wtedy tak naprawdę działała kilkanaście miesięcy, ale odcisnęła swoje piętno na kolejnych pokoleniach Polaków, bo pamiętajmy, że po czternastu miesiącach działa, funk-, funkcjonowania konstytucji przyszedł kolejny rozbiór Polski, potem za kilka lat następny, ostatni rozbiór Polski, który przypieczętował zniknięcie Polski na wiele, wiele lat z mapy Europy i świata. Ale każde pokolenie Polaków w trudnych momentach niosło za sobą pamięć, takie D N A, pamięć o wolności zapisany właśnie w Konstytucji. Dzięki temu, dzięki temu, że kilkaset lat temu mieliśmy ten dokument, e, posta-, pa-, potrafiliśmy w trudnych momentach powiedzieć zagładzie, draństwu, nieprawości nie.
Faktycznie jako Polska mamy się czym pochwalić, bo drugi na, druga na świecie, pierwsza w Europie Konstytucja trzeciego maja była aktem przełomowym i faktycznie aktem niezwykle ważnym dla historii Polski, bo przypomnijmy, że Polska była wtedy w bardzo trudnym czasie. To były czasy, rozpoczęły się już zabory, to były czasy także licznych zawirowań w Polsce i właśnie ten dokument, Konstytucja trzeciego maja, miał być takim dokumentem, który z jednej strony też zmobilizuje naród do działania, da podstawy do tej państwowości, umocni tą państwowość polską ówczesną, ale także właśnie był takim przejawem tej myśli e, polskiej. Myślę, że to wszystko bardzo dobrze w tym dokumencie było widać. Później oczywiście niestety na skutek różnego rodzaju wydarzeń, Konfederacji Targowickiej przede wszystkim, Polska swoją niepodległość i swoją wolność utraciła, ale do tej pory świętujemy konsty- uchwalenie Konstytucji trzeciego maja, ponieważ to była właśnie taka próba walki o lepsze państwo.
Jesteśmy bardzo dumni z naszej Konstytucji trzeciego maja. Dziś dwieście trzydziesta druga rocznica uchwalenia tego dokumentu, pierwszy w Europie, drugi na świecie. To pokazuje, że Polska zawsze była krajem demokratycznym. W ogóle piękna majówka, to jest piękne świętowanie. Wczoraj Dzień Flagi, dziś rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciomajowej. To są dni, które nas w piękny sposób łączą. Spotykamy się pod biało-czerwoną, niwelujemy wszelkie podziały, które są w naszym narodzie. I to są takie momenty, kiedy jesteśmy jednością, kiedy możemy powiedzieć, że najważniejsza dla nas jest biało-czerwona, wokół się skupiamy, historia i tożsamość naszego narodu.